Oto najlepsze suplementy, które według specjalistów mogą wydłużyć Twoje życie i ochronić Twoje komórki przed starzeniem i uszkodzeniami. Trans-resweratrol. Dużo lepsza forma resweratrolu, wspomaga zdrowie układu sercowo-naczyniowego i jest nazywany przez badaczy najlepszym składnikiem wspierającym długowieczność. Spermidyna dla stabilizacji D N A i wspomagania procesów autofagii. T M G przyczynia się do prawidłowego metabolizmu homocysteiny i wspomaga ogólny metabolizm. Pterostylben, uważany za brata resweratrolu, posiadający działanie neuroprotekcyjne i zapobiegający chorobom takim jak Alzheimer i Parkinson. Berberyna pomaga w utrzymaniu prawidłowego poziomu glukozy we krwi oraz poziomu cholesterolu. Glutation chroni komórki przed uszkodzeniem, wspomaga regenerację i detoks organizmu. Kwercetyna wykazuje silne działanie przeciwnowotworowe oraz chroniące komórki. Piperyna wspomaga układ krążenia, jest bardzo silnym antyoksydantem i zwiększa wchłanianie składników odżywczych. Oczywiście też chroni komórki przed stresem oksydacyjnym. Jakbyś chciał kupić te wszystkie suplementy, wydałbyś jakieś pięćset pięćdziesiąt złotych. A wszystkie te substancje oraz wiele innych znajdziesz w tym jednym suplemencie, czyli Longevity od Nutrity, a kosztują zaledwie trzysta dwadzieścia pięć złotych, a w subskrypcji nawet dwieście trzydzieści trzy złote miesięcznie. Chyba najlepszy suplement tego typu na rynku, który powinien mieć każdy, kto chciałby żyć długo i zdrowo.